Jakie właśnie wrażenie na was właśnie zrobił akurat wówczas, wówczas po prostu Wałęsa, kiedy z nim rozmawialiście? To po pierwsze, bo Fala ci, no też wiadomo, co powiedziała, ale jakie było właśnie wasze po prostu wrażenie i Marzeny, i Tadeusza?
Wałęsa od początku tak się przedstawiał i tak go widziałem, to był cwaniak. To był bardzo bystry człowiek.
No właśnie.
No. Biedny, bo jak dziś pamiętam na ty, w czasie tych rozmów, bo od chyba piątego, czwartego, piątego dnia byłem cały czas w stoczni i obserwowałem go i tak dalej. Biednie ubrany, bardzo, ale po, w połowie, nie, więcej pod koniec już strajku, no, zobaczyłem go w takiej sytuacji, że gdybym miał aparat i wtedy potrafił robić zdjęcie, to bym zrobił zdjęcie, które by chyba zrobiło furorę. Zobaczyłem Wałęsę, jak siedział za stołem tamtym prezydialnym, taka jakaś przerwa była i czytał politykę.
O!
Wałęsa z rozciągniętą polityką.
Czy to?
Wiecie, jak wtedy wyglądała duży format, czerwone litery.
Tak, tak. Wielka czerwona.
On już się poczuł, on już nie był robotnikiem, on już był politykiem. On już był politykiem wtedy.
Chciał być, bo jeszcze nie był.
No, w swoim mniemaniu już był. I był cwaniakiem rzeczywiście dużej, dużej wody. Tak się składa, że aktualnie wiemy o nim dużo więcej, bo jego kolegą ze stoczni był właśnie Józek Kiżewski, ojciec tego chłopaka, który zginął, to był jego kolega ze stoczni. Dobry kolega, do tego stopnia, że niewiele brakowało, a Wałęsa byłby ojcem chrzestnym tego chłopaka.
Tego.
Tyle, że się nie zgodziła matka, Irena się nie zgodziła, no i, i tak to się potoczyło. Słuchajcie, no wzbudzał podziw umiejętnością właśnie, słuchaj,
Nie, nie, nie. No dobra, dobra.
spadania na cztery łapy. Wałęsa zawsze miał rację, zawsze wiedział, jak, jak się odezwać, jak się znaleźć i tak dalej, co, co nieprawdą jest, że to były jego racje, że on, on to wymyślał, nie tego, ale umiał się ustawić. On się zawsze umiał ustawić, tak. I on wiedział, jak się znaleźć, jak się odezwać i tak dalej. Bystry facet, bystry, na pewno. To jest, to jest spory umysł i bardzo szybko nadrabiał braki, bo był to człowiek bardzo prosty, bardzo prosty, z prostego środowiska, i, ale cwanie.
Ale cwany. Ja wam powiem <laughs> taką dygresję, tu przy mistrzu dygresji, ale powiem, związaną z moją inną działalnością dziennikarską, ale gołębiarską. Byłem w okolicy, gdzie on się urodził, gdzie on mieszkał.
Tam Rypin i tak dalej, tak?
Tu, nie, to jest tutaj na Pomorzu.
No.
No,
No to koło Lipna.
Nie, nie, Lipno, Lipno, nie Rypin, ale tam nie Rypin jest.
przypomniałbym sobie. Słucham? Lipno, Lipno, tak. I tam rozmawiamy i nagle mi coś za tego, czy czasem Wałęsa nie był hodowcą gołębi. <laughs> I, i pytam się, a to tutaj niedaleko Wałęsa? Myślę, tak, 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 Wałęsa to niedaleko, kilkanaście kilometrów. Ja mówię, że a on czy ktoś z jego rodziny był hodowcą? Nie, no gołębie to oni mieli, no mieli gołębie, ale co tak mówię, bez entuzjazmu, te... E, mówi tam, pytasz, mówi, jak coś zginęło, to się u Wałęsy, do Wałęsów szło. Także to był człowiek z biednego środowiska, bo jak wiecie, on się wychowywał, ojczym tam był i, i tego, z wielodzietnej rodziny, on sobie musiał radzić. I on nabrał dużo sprytu, dużo tego i wiedział, że no musi tak zawsze starać się, żeby być, żeby jego było na wierzchu, prawda?
Tak, to
I miał wielką rzeczywiście zdolność przemawiania do ludzi. To jest talent, bo całym architektem porozumień sierpniowych był Gwiazda, Andrzej Gwiazda. To on prowadził, to on miał całą wiedzę i tak dalej. Ale ludzie słuchali Wałęsy, y, Gwiazdy i żadnego entuzjazmu to nie było. Nawet gdyby powiedział, że, że będą, związek będzie za, zarejestrowany i tak dalej, dostaniecie po dwa tysiące, jakoś nie tego, to, to nie tego.
z jego ust.
No i to klasyczny trybun ludowy.
Natomiast jak Wałęsa właśnie podniesiony przez nich tam do góry i powiedział, wicie to, tamtego, no to od razu był szał.
To wszyscy wiemy.
To ludzie byli gotowi iść w ogień. No i on to umiejętnie wykorzystywał. Spełniał pozytywną rolę, bo bez tego zaangażowania to też by nie było. I to jest tak, że, że trudno go źle oceniać na podstawie jakichś tam wzorców, że, że chciałoby się, żeby to był ideał, prawda, patriotyczny i właśnie uzdolniony i tak dalej. Ma swoje pozytywy, niewątpliwie, ale
Tylko nie patrzmy przez te lata, które minęły, bo to był naprawdę zupełnie inny czas. Myśmy wtedy inaczej to oceniali.
też.
To jest zupełnie, jest, jest to różnica.
No była jakaś fascynacja większa.
O, ale Intensywna, potężna, potężna.
O.
Rzeczywiście na kolana <laughs> gotowi byli padać Polacy. Natomiast czy on wiedział, czy myśmy też przy tej okazji wiedzieli, gdzie idziemy, w co idziemy? Nie, to była mgła. To była dosyć ciemna, dosyć zawiesista mgła, jeśli chodzi o prowadzenie kraju. I Wałęsa nie wiedział tego, to zresztą wynika z wywiadu, który jest przeprowadzony zarówno pierwszy, jak i drugi. Miał w głowie dużo miejsca, żeby umeblować to miejsce jakąś wiedzą, jakąś znajomością rzeczy, jakąś orientacją. Miał różne pomysły, trochę sprzedawał tych pomysłów właśnie w trakcie tych wywiadów. One były czasem karkołomne zupełnie, ale jeszcze jego świadomość na pewno nie była świadomością wodza. Może Trybuna Ludowego, tak jak się zaprezentował, tak jak właśnie mówiłeś, ale to, to nie był wódz, który by odpowiedzialnie prowadził we właściwym kierunku. Tyle, tyle dodam jeszcze do tego.
No ale rósł, rósł, niewątpliwie rósł i to trzeba mu oddać, że no, potrafił nadążać za, za sytuacją.
No oczywiście. Uczył się. Uczył się.
Uczył się błyskawicznie, błyskawicznie się uczył.
Mhm. Mhm. No nie wiem, czy...
A drugie pytanie mam jeszcze teraz takie. Czy rozmawiał w ogóle z wami, czy był też poruszany właśnie temat tych jego kontaktów z S B, że tam coś podpisywał?
Nie, wtedy
Nie,
Czy w ogóle o
nie. Nie, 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 nie.
nie, nie, nie,
Wtedy nie.
Nie, nie, no moment.
absolutnie.
On mówił tam, że na początku on zupełnie przecież inaczej. O siedemdziesiątym roku.
Aha, jest taki, jest taki moment, rzeczywiście, ale bardzo znikomy.
siedemdziesiąty.
On sam nawet do tego troszeczkę podprowadził, mówiąc o... Aha, bo było tak, rzeczywiście było takie pytanie, już się troszeczkę zaciera. Było takie pytanie o tą przeszłość i on stwierdził, że mógłby wtedy wejść głębiej w te kontakty, ale na pewno tego nie zrobił i że to było bardzo takie śladowe jak gdyby. On to umniejszał.
Gdzieś tam się kręciło.
Umniejszał, coś nie tak, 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 ale, ale, ale lekceważył to zupełnie i nie przywiązywał do tego wagi, jak gdyby machnął ręką na te rzeczy.
Coś, coś.
Nie zaprzeczył.
No, myśmy, myśmy wtedy nie drążyli, bo nie temu służyła ta rozmowa. Ona miała pokazać człowieka no, w trochę inny sposób, nie tylko właśnie polityczny i skandaliczny. Także, także tutaj nie. Tutaj nie wiem, jak to, jak to w sumie skwitować. Ale nie było to znaczące na pewno w tej rozmowie.
Mhm.
A jeśli można jeszcze, bo chciałem, yy, widzę, że jesteście ludźmi blisko tam stojącymi spraw gdańskich i, i, i tamtej ówczesnej Solidarności pierwszej.
Tak?
Pamiętamy wszyscy Andrzeja Gwiazdę, jego niesamowite osiągnięcia podczas tego pierwszego strajku i negocjacji i, i tej architektury, jak mówicie, porozumień sierpniowych.
Tak.
Ale potem pamiętam też jego obraz lat późniejszych, takiego znerwicowanego wraka człowieka. Czy on został w jakiś sposób zastraszony przez ubecję, czy w jakiś sposób, nie wiem, sam się wykończył? O co to chodzi? Co to było?
Nie, ja nie mam takiego wrażenia, żeby on był y, wrakiem, żeby on był zastraszony przez ubecję y, i
Tak wygląda w telewizji przynajmniej, jak, jak, jak
Aha, aha.
tak dalej, ale no, on na pewno jest y, zgorzkniały, ponieważ y, y, no, jego wizja nie została przyjęta.
nie wiem.
Najpierw ją mocno Wałęsa właśnie najpierw odsuwał, a potem wręcz atakował, a potem no, i inni do tego doszli. No,
Wałęsa zawłaszczał sobie wszelkie możliwe pole.
no to wiecie, że Wałęsa zawsze mówi ja, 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 gdyby to tak jak ja, to by wiadomo, to tam, to tego.
Wszelkie. No. Tak. I stąd, stąd właśnie może też, też gorycz Gwiazdy, że to już w pewnym momencie przestała być rozmowa, to już przestał być dialog. To było, to było sięganie po cudze troszeczkę. Po cudze myśli, po, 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 po cudze koncepcje.
Przez Wałęsę.
Tak, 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 tak.
Oczywiście.
I stąd właśnie, stąd właśnie to rozgoryczenie Gwiazdy. No tak, tak z grubsza, ale my znowu tak strasznie polityką tą nie żyjemy.
No nie, ale jeżeli chodzi o Andrzeja,
To bardziej chodzi o psychologię, nie o politykę.
No, no.
o Andrzeja Gwiazdę, z którym no, jakoś tak bardzo sympatycznie też te relacje przebiegały i przebiegają, to jest, to jest małżeństwo bezdzietne, małżeństwo, które no, jest takimi, są ludźmi bardzo ideowymi, niepraktycznymi, wręcz antypraktycznymi. Po prostu ich ta strona praktyczna nie interesuje. W przeciwieństwie do Wałęsy, który jest super praktyczny i, i tak to po tym sierpniu się potoczyło, że i dom ma, i, i, i sporą posiadłość, aczkolwiek podobno to tylko z wykładów, a nie, a nie z nagrody i tak dalej. Nie wiem, nie wnikałem, nie chodzi o to, ale siłą rzeczy Wałęsa jako człowiek praktyczny inaczej reaguje, inaczej się jakoś ustawia, a inaczej gwiazdowie, którzy no, najchętniej właśnie wyjadą w góry, będą wędrować albo po Ukrainie, po Bieszczadach i, i tego, i, i, i te.
Tak, tak, no właśnie.
I,
Poza tym to są, to są tak, inny styl, ale też i inna sfera.
inny styl, inny,
To są inteligenci.
Tak, no pewnie.
No, także to, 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 to jednak jest, to jednak różnicuje bardzo, bardzo.
ale myślę, że śmiało można powiedzieć, że zupełnie różne, ale mają wielkie <laughs> zasługi obaj, i Andrzej Gwiazda, i, i Wałęsa. Każdy z nich zupełnie w innym stylu.